Siema widzu, aktualizacja rynku, troszkę o rynku dzisiaj dalej, pogadamy sobie chwileczkę o skrzyniach, czemu tak się dzieje, jak się one zachowują, jak one reagują i co, i skiny do wygrania, SSG otchłań dla widza jakiegoś do zgarnięcia, co trzeba zrobić? Wbić na Pirateswapika, użyć kodziku tutaj ELzard, darmowe $10 i napisać gotowe, jeżeli już użyłeś, to albo wymienić skiny, albo nie wymieniać, jeżeli nie chcesz, nie, oczywiście nie zmuszam, nie musicie, wbijcie po prostu z mojego reflinka w opisie. I będę naprawdę wdzięczny, może to jest strona do wymiany swoich właśnie skinów. Strona też nie wlicza dodatkowo tutaj ceny charmów i craftów, więc wymienicie dużo przepięknych crafciorów. No jest tego na stronie od zawalenia, po to sobie snajpić crafty, to można tym sporo zarabiać, są fajne sposoby. Przede wszystkim snajpienie charmów i nie tylko. I przy wpłacie z moim kodzikiem darmowe 35% bonusu przy doładowaniu, więc przy wpłacie 100 zł otrzymacie darmowe 35 ziko. Linka w opisie. A my przechodzimy do materiału. Powiem tak, ceny się różnie ustatkowały, ale te ceny będą przede wszystkim się rozwijały na dniach. Ceny tych rzeczy typu naklejek i przywieszek będą się rozwijały na dniach. Niektóre sobie podrosły, niektóre zmalały. I jeszcze na początku przejdziemy do skrzynek, czyli jak się zachowały skrzynki. Bo mamy skrzynki gorączki i skrzyni galerii. Skrzyni galerii, które sobie tam w powolnym tempie lecą do góry. Więc fajnie, niech sobie tam lecą w kosmos. Wiadomo, to jest super inwestycja, ale patrzcie, jak są zakolejkowane w niektórych tutaj <laughs> cenach. Więc no, będą trzymać tą cenę. I bardzo fajnie. Niech sobie tam lecą do góry powolutku. Mam nadzieję, że ta inwestycja będzie super kiedyś. Naprawdę, na pewno będzie. Przechodząc do gorączki. Dlaczego teraz taki duży spadek zaliczyliśmy z ceny gorączki? Zobaczcie. Równy tydzień temu, kiedy ta skrzynka zaczęła rosnąć, to ludzie to zobaczyli, tak? Dlaczego zaczęła w ogóle tak rosnąć magicznie? No bo wszyscy odbierali galerii. Ta podaż w karnecie, mało osób odbierało fewerka po prostu. A fewerek jest bardzo otwieralną skrzynką, więc po prostu było ich mało. Zaczęło się robić mało na rynku i przez to cena wyskoczyła. Więc mieliśmy trochę taką abstrakcję, że mogliśmy je sprzedawać po dobrych cenach. Jeżeli ktoś odbierał, to naprawdę sława mu, bo naprawdę duże pieniądze można tym było zarobić. Bo jak na przykład macie w kurwę gwiazdek i na sztuce skrzynki zarobicie złotówkę coś, to jak to wszystko sprzedacie, to macie na przykład jakąś tanią kostkę. No tak to wygląda. I teraz po tym tygodniu mamy te spadki. Moim zdaniem dalej warto to w ogóle sprzedawać. Dalej to warto sprzedawać do ceny jakieś 3,80, 3,90, bo tam ile dostajemy przy 3,80 na przykład na czysto, już sprawdzam. Bo od 3,20 się karę zwraca, więc jeżeli gracie, to dalej wam to się opłaca. Czekajcie, no, jakiś skinek mamy, czekajcie. Jak za 3,80 sprzedajecie, to macie 3,30, to się już najmniej opłaca. Tak, 3,90, do 3,90 już fajnie, bo 3,40 coś też tam zarobek jest, jakieś tam kilkanaście, 20 groszy już spoko, jak nie nawet ponad na sztuce, więc to już nie jest najgorzej, ale no tych do 4 zł moim zdaniem na luzie możecie sobie sprzedawać, bo to naprawdę już jest proficik. I tak to teraz wygląda z skrzynkami, te trade bany teraz ludziom minęły, bo ludzie zobaczyli po prostu, jaka jest duża cena i zaczęli masowo też odbierać fewerka, dlatego też są takie spadki. Moim zdaniem po prostu warto, znaczy teraz jak będziecie brali w tym momencie, no to wiadomo, ten trade ban póki wam minie, to już tak nie tak kolorowo wygląda. Jeżeli chodzi o rzeczy tutaj z karnetu, tak, jak one się trzymają, to powiem tak, jestem trochę zawiedziony, przede wszystkim naklejkami. Czarmy wykręciły taki standardowy, trochę poniżej przeciętnej wynik, który jest słaby, no ale jest to jednak trochę ten gambling, nie oszukujmy się, bo jednak losujemy te czarmy, nie zawsze nam oddadzą. No i to pokazuje, że te naklejki póki co nie fajnie się pokazały, ale też nie polecam sprzedawać na żywioł, bo jeszcze dużo ludzi dojdzie.
Dużo osób to wystawi, jeszcze podaż się zwiększy. W przeciągu 2-3 tygodni to dużo ludzi sobie to odpuści i też zwiększy się podaż, a z drugiej strony będzie troszkę mniejszy, wiecie, mniej ludzi to odbierało, bo w sumie słabe pieniądze stwierdzą i naprawdę dużo osób tak stwierdzi, co się nie dziwię oczywiście, więc ta cena też może podrosnąć. Zobaczymy, to wszystko będzie się tutaj, wiecie, na dniach, na tygodniach normować, więc ja was będę tutaj informować na bieżąco. Naklejki mają słaby tutaj, słabe słabo po prostu, słabo to wygląda. Jeżeli chodzi o czarmy, to tutaj już trochę lepiej, ale to już gadaliśmy na filmie. Czy dużo się zmieniło w tych czarmach? No też niekoniecznie, też niekoniecznie. Też te rzeczy jakoś strasznie no nie zrobiły wrażenia, a wręcz przeciwnie, średnio się pokazały. Oprócz tych czerwonych i fioletowych, różowych w sumie, czy fioletowych nie, różowych bardziej, bo różowe też fajne ceny mają co niektóre, co by nie mówić. Zobaczcie tutaj, na przykład ten Lil Hero fajnie kosztuje, tak? To różowe i czerwone spoko. Reszta, no taki wynik daje troszkę tutaj jeszcze, no chociaż kurczę, powiem wam, że jak zobaczcie, są odbitki, nie? Jak ludzie kupowali, to naprawdę można tym było sporo zarobić, bo niektóre naprawdę sporo urosły. Tutaj sprawdzaliśmy z widzami na live przed chwilą. To naprawdę niektóre przywieszki, chyba ta fajnie, patrzcie to. Ta, 92 zł można było kupić, potem 160. Znaczy wiadomo, no nikt tego nie sprzedał, ale no zarobek tu będzie, nie? Zarobek tu będzie dla tych, co kupili, więc też dało się fajnie wyhaczyć niektóre rzeczy na początku. I widzę, że takie materiały lubisz, to zostaw subika na moim kanale, a mnie to motywuje do pracy. Życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć.